Cześć, jestem Julita. Kiedyś biegałam zawodowo. Teraz sama przygotowuję amatorów do zawodów. Jestem tutaj po to, żeby przedstawić Wam kilka podstawowych zasad w treningu, których musicie przestrzegać, aby uniknąć kontuzji. Oczywiście pamiętajcie o tym, że na rozgrzewce musicie wykonać piętnaście minut truchtu na początek, następnie możecie przejść do ćwiczeń, które teraz Wam pokażę. Pierwszym z nich może być krążenie prostego ramienia do przodu, staw łokciowy prosty. To samo ćwiczenie wykonujecie lewą ręką, prawa wtedy znajduje się na odcinku lędźwiowym. Zostając przy stawach barkowych, krążymy sobie ramionami do przodu, krzyżując ręce przed sobą. Możemy wykonać również kombinację prawa ręka do przodu, lewa do tyłu i na odwrót. Następnie możemy przejść do skipów. Skip A. Wysoko unosimy kolana do dziewięćdziesięciu stopni. Skip C. Pięty o pośladki. Możemy także dołożyć ręce. Skip A możemy sobie rozłożyć na czynniki. Możemy rozliczać ten skip na dwa bądź na cztery. Pierwszy raz na dwa. Lewa noga zostaje cały czas przy podłożu. To samo ćwiczenie wykonujecie na lewą nogę. Pamiętajcie o tym, że palce są zadarte. To samo ćwiczenie rozliczane na cztery razy wygląda w ten sposób. Macie więcej czasu, aby zastanowić się, jak poprawnie wykonać to ćwiczenie. Kolejne ćwiczenie, jakie możecie wykonać na swojej rozgrzewce, to tak zwany rowerek. Tak jakbyście chcieli zatoczyć koło stopą.